Cześć, zróbmy sobie działanie na logarytmach. Zanim zaczniemy, zajmiemy się tą częścią. Zamienimy sobie dwójkę na logarytm o podstawie 5. Czyli mamy logarytm o podstawie 5 z jakiejś liczby x, której jeszcze nie znamy. W sumie powinniśmy, ale nie znamy. I będziemy sobie to liczyć. Korzystamy z definicji logarytmu i zapisujemy 5 do potęgi drugiej równa się x. Czyli już wiemy, że x to 25. Możemy sobie to zmazać i użyć tego w naszym równaniu. Minus logarytm o podstawie 5 25. Teraz, gdy mamy wszędzie logarytmy o tej samej podstawie, możemy zapisać sobie to działanie na liczbach logarytmowanych. Zapisujemy zatem logarytm o podstawie 5 z 10 razy 80 podzielić na 25. Obliczmy to sobie szybciutko. 10 na 5 to 2, 80 na 5 to 16, czyli mamy logarytm o podstawie 5, ładne 5, z 32. Możemy to tak zostawić, bo w tym konkretnym zadaniu nie mamy polecenia, co mamy z tym zrobić, ale możemy też to zapisać jako 5 logarytmów o podstawie 5 z 2, bo 2 do piątej to 32. Dzięki za oglądanie.